Jako prezes kasy otrzymałam bardzo prestiżową nagrodę Głównego Inspektora Pracy, nagrodę imienia Haliny Krahelskiej za działania na rzecz bezpieczeństwa pracy w gospodarstwach rolnych. To jest ogromne wyróżnienie, jestem z tego bardzo dumna, ale jeśli mam okazję na ten temat mówić, to chciałabym powiedzieć, że tą nagrodę dedykuję wszystkim pracownikom Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, a zwłaszcza pracownikom prewencji. Ta nagroda jest tak naprawdę dla nich wszystkich, bo to oni każdego dnia w bezpośrednim kontakcie z rolnikiem pracują na rzecz jakości, na rzecz poprawy bezpiecznej pracy. Ale to nie koniec naszych wyróżnień, dlatego że moim udziałem będzie także odbiór Światowej Nagrody. Światowej Nagrody przyznanej przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Zabezpieczenia Społecznego, którą odbierzemy na Światowym Kongresie Bezpieczeństwa Pracy i Higieny Pracy. To również wielka zasługa wszystkich naszych pracowników i uhonorowanie naszych działań, bo przecież dodam, warto w tym momencie to podkreślić, że na przestrzeni prawie 30 lat działalności wypadkowość spadła o ponad 80%. Ale oczywiście zgodnie z zasadami wizji zero, naszym celem, naszą ambicją jest zero wypadków i zero chorób zawodowych w rolnictwie i będziemy do tego dążyć.